Auschwitz. Miejsce, które na zawsze pozostanie symbolem ludzkiego cierpienia i zbrodni. W cieniu krematoriów kryje się wiele nazwisk, ofiar, ale i katów, którzy byli trybikami w maszynie zagłady. Jednym z nich był Gerhard Palitzsch. Dziś przyjrzymy się jego historii. Kim był? Co sprawiło, że stał się jednym z najbardziej brutalnych oprawców obozu Auschwitz? I jak potoczyły się jego losy? Zapraszam do wysłuchania. Gerhard Palitzsch przyszedł na świat 17 czerwca 1913 roku w Pirnie, niewielkim miasteczku we wschodnich Niemczech, niedaleko Drezna. Były to czasy ogromnych przemian. Pierwsza wojna światowa dopiero co dobiegła końca, a Niemcy pogrążały się w chaosie gospodarczym i politycznym. Dla wielu rodzin, w tym dla rodziny Palitzschów, był to czas biedy i niepewności. Gerhard pochodził z robotniczej rodziny, jego ojciec był chłopem pracującym na roli, a matka zajmowała się domem. Jak większość dzieci z takich środowisk, Gerhard wychowywał się w prostych warunkach, gdzie praca fizyczna i posłuszeństwo wobec autorytetów były codziennością. W szkole Palitzsch nie wyróżniał się szczególnymi zdolnościami. Relacje na temat jego młodości są skąpe, ale wskazują, że był przeciętnym uczniem, ani wybitnym, ani szczególnie problematycznym. Jednak w latach XX wieku Niemcy, a szczególnie regiony takie jak Saksonia, zaczęły odczuwać napięcia polityczne. Pirna, choć niewielka, była miejscem, w którym idee skrajnych ugrupowań szybko zyskiwały zwolenników. Młody Gerhard dorastał w czasach, gdy upokorzenie po klęsce w I wojnie światowej i reparacje nałożone przez traktat wersalski budziły frustrację wśród Niemców. Ta atmosfera rodziła podatny grunt dla narodowego socjalizmu, który oferował prostą odpowiedź na trudne pytania. Dla wielu młodych ludzi, w tym dla Palitzscha, ideologia nazistowska stała się nie tylko atrakcyjna, ale również obietnicą lepszej przyszłości. W 1933 roku, gdy Adolf Hitler doszedł do władzy, Gerhard miał zaledwie 20 lat. W tym samym roku wstąpił do NSDAP, co było symbolicznym początkiem jego kariery w systemie nazistowskim.
Jego lojalność wobec partii szybko została zauważona, co otworzyło mu drogę do dalszych awansów. W 1934 roku wstąpił do Schutzstaffel, która miała realizować kluczowe zadania ideologiczne i wojskowe reżimu. Ale co sprawiło, że młody chłopak z Pirny wybrał tak brutalną drogę? W tamtych czasach wielu ludzi, zwłaszcza z biednych środowisk, szukało w SS szansy na wyrwanie się z trudnego życia. Bycie członkiem Schutzstaffel oznaczało nie tylko prestiż, ale też stabilne zatrudnienie, lepsze zarobki i możliwość awansu społecznego. Palitzsch szybko dostosował się do zasad tej organizacji. Był posłuszny, zdeterminowany i gotowy spełniać rozkazy bez zadawania pytań. Przed przeniesieniem do Auschwitz Palitzsch pełnił różne funkcje w strukturach Schutzstaffel. Jego wczesne zadania obejmowały szkolenia i pilnowanie porządku w mniejszych obozach pracy. To tam miał okazję udowodnić swoją lojalność wobec ideologii i zdobyć reputację bezwzględnego egzekutora dyscypliny. To, co wyróżniało Palitzscha, to nie tylko ślepa lojalność wobec systemu, ale także skłonność do brutalności. Jego przełożeni szybko zauważyli, że Gerhard nie tylko wypełnia rozkazy, ale również czerpie z tego satysfakcję. Tego typu zachowania były w systemie obozowym bardzo cenione, szczególnie w miejscach takich jak Auschwitz, gdzie wymagana była absolutna kontrola nad więźniami. W 1940 roku, zaledwie rok po utworzeniu obozu Auschwitz, Gerhard Palitzsch został przeniesiony na teren tego kompleksu jako jeden z kluczowych funkcjonariuszy SS. Jego rola w Auschwitz była centralna dla funkcjonowania obozu, zarówno pod względem administracyjnym, jak i w bezpośrednim wykonywaniu zbrodni. Palitzsch szybko zyskał reputację jednego z najbardziej brutalnych i bezwzględnych oprawców. Gerhard Palitzsch pełnił funkcję raportführera, czyli raportowego. Jako raportführer był odpowiedzialny za nadzorowanie codziennego życia w obozie, w tym przeprowadzanie porannych i wieczornych apeli, nadzór nad więźniami i ich karanie. Apele, które organizował Palitzsch, stały się dla więźniów koszmarem. Były to długotrwałe, często wielogodzinne procedury, w czasie których więźniowie musieli stać w szeregach, niezależnie od pogody czy stanu zdrowia. Każde potknięcie lub najmniejsze uchybienie spotykało się z natychmiastową karą.
Palitzsch był sadystą. Kiedy ktoś przewrócił się z wycieńczenia, nie tylko kazał go bić, ale często osobiście dobijał. Dla niego nie byliśmy ludźmi, tylko liczbami. Na apelu wykazywał się skrajną brutalnością. Wspomnienia więźniów opisują go jako człowieka, który celowo przedłużał apele, by zwiększyć cierpienie. Przy najdrobniejszym podejrzeniu niesubordynacji osobiście wykonywał egzekucje, często publiczne, by zastraszyć innych. Jednym z najbardziej przerażających aspektów jego działalności była jego rola przy tzw. ścianie straceń, znajdującej się na dziedzińcu bloku 11, znanego jako blok śmierci. W tym miejscu wykonywano egzekucje poprzez rozstrzelanie, głównie na więźniach politycznych, schwytanych członkach ruchu oporu i osobach oskarżonych o próby ucieczki. Palitzsch pełnił funkcję głównego egzekutora. Więźniowie opisywali go jako człowieka, który strzelał z zimną krwią, bez cienia emocji. Był precyzyjny i metodyczny, co sprawiało, że jego obecność budziła grozę. Relacje mówią o setkach, jeśli nie tysiącach osób, które zginęły z jego rąk. Egzekucje były dla niego codzienną rutyną. Jak wspominali ocaleni, Palitzsch wydawał się traktować swoje obowiązki z niemal wojskową precyzją, co tylko pogłębiało przerażenie wśród więźniów. Palitzsch brał również udział w selekcjach więźniów przybywających do Auschwitz. Współpracował z lekarzami SS, takimi jak Józef Mengele, podczas tzw. rampy selekcyjnej, gdzie decydowano, kto trafi do pracy, a kto zostanie natychmiast wysłany do komór gazowych. Każdy transport przybywający do Auschwitz oznaczał dla więźniów moment prawdy, życie lub śmierć. Palitzsch stał na rampie z charakterystycznym, chłodnym spojrzeniem, wskazując ręką na jedną z dwóch stron. Dla wielu więźniów jego gest był wyrokiem śmierci. Jednak jego rola nie kończyła się na selekcjach. Palitzsch często nadzorował proces zagłady w krematoriach. Relacje mówią, że był jednym z oficerów, którzy dbali o sprawne funkcjonowanie tego mechanizmu śmierci. Palitzsch był postacią, która emanowała cynizmem. Podczas gdy więźniowie umierali z głodu, on sam korzystał z luksusów dostępnych oficerom SS. Często wykazywał się skrajną obłudą. Potrafił uśmiechać się i żartować w towarzystwie innych SS-manów, by chwilę później wykonywać egzekucje.
W jednym z raportów opisano sytuację, w której przechwalał się, że jego metody nadzoru nad więźniami są bardziej efektywne od innych funkcjonariuszy. Podobno nie traktował swoich działań jako zbrodni. Dla niego były to obowiązki wynikające z lojalności wobec partii i reżimu. Gerhard Palitzsch, jeden z najbardziej bezwzględnych oprawców Auschwitz, cieszył się przez lata zaufaniem swoich przełożonych w SS. Jednak nawet w aparacie nazistowskim, zdominowanym przez brutalność i dyscyplinę, nie był nietykalny. Jego los odmienił się pod koniec wojny, szybko, dramatycznie i w tajemniczych okolicznościach. Pod koniec 1943 roku Palitzsch popadł w konflikt z przełożonymi w SS, co wydaje się ironiczne, zważywszy na jego dotychczasowe osiągnięcia w Auschwitz. Oskarżono go o zachowania, które w oczach nazistowskiego reżimu były niewybaczalne, między innymi malwersacje finansowe. Podobno przywłaszczył sobie mienie konfiskowane więźniom, co było surowo zabronione. Każdy przedmiot wartościowy, odebrany ofiarom obozów koncentracyjnych, miał być odprowadzany do skarbca III Rzeszy. Kolejnym takim zachowaniem było uwiedzenie żony innego funkcjonariusza SS. Ten incydent, jak wskazują raporty, był kroplą, która przelała czarę goryczy. Dla reżimu, który kładł nacisk na czystość moralną członków SS, romans ze współmałżonką kolegi był uznawany za poważne przewinienie. Te oskarżenia nie miały nic wspólnego z jego zbrodniami przeciwko ludzkości. Palitzsch został potępiony nie za swoje sadystyczne czyny wobec więźniów, lecz za to, że złamał wewnętrzne reguły SS. W rezultacie tych zarzutów Palitzsch został zdegradowany i wysłany na front wschodni, miejsce, które w oczach niemieckich dowódców było swoistą karą śmierci. W 1944 roku, gdy sytuacja na froncie była już tragiczna dla Niemiec, wysyłano tam osoby uznawane za niewygodne, niesubordynowane lub skompromitowane. Na froncie wschodnim Palitzsch miał walczyć w szeregach regularnej armii Wehrmachtu, pozbawiony swoich wcześniejszych przywilejów w SS. Było to klasyczne rozwiązanie stosowane przez nazistowską hierarchię. Upadli członkowie SS mieli odkupić winy w okopach, gdzie szanse na przeżycie były nikłe.
Oficjalne dokumenty SS i Wehrmachtu podają, że Gerhard Palitzsch zginął na froncie wschodnim w 1940 roku, prawdopodobnie w czasie walk z Armią Czerwoną. Jednak dokładne okoliczności jego śmierci pozostają niejasne. Istnieje kilka teorii. Najbardziej prawdopodobna wersja głosi, że Palitzsch zginął w wyniku ostrzału artyleryjskiego lub podczas jednej z licznych ofensyw Armii Czerwonej. Jednak brak świadków lub szczegółowych zapisów pozostawia tę wersję w sferze domysłów. Inną teorią jest samobójstwo. Niektórzy historycy sugerują, że Palitzsch mógł odebrać sobie życie, nie mogąc znieść upokorzenia związanego z degradacją oraz perspektywy porażki III Rzeszy. Samobójstwa wśród nazistowskich oficerów stawały się coraz częstsze w ostatnich miesiącach wojny. Inna teoria, jedna z bardziej kontrowersyjnych teorii, mówi, że Palitzsch sfingował swoją śmierć i uciekł. Według tej wersji mógł przybrać fałszywą tożsamość i zniknąć w chaosie końca wojny. Wsparcie dla tej teorii można znaleźć w lukach w dokumentacji oraz w relacjach sugerujących, że nie wszystkie egzekucje dezerterów i dysydentów SS były przeprowadzane zgodnie z rozkazami. Po wojnie w środowiskach ocalonych z Auschwitz oraz historyków pojawiały się spekulacje, że Palitzsch mógł przetrwać. Podobnie jak wielu innych nazistowskich zbrodniarzy, mógł skorzystać z chaosu końca wojny, by uniknąć odpowiedzialności. W latach 50. pojawiły się doniesienia o człowieku przypominającym Palitzscha, który miał mieszkać na terenie Austrii. Żadne z tych twierdzeń nie zostało jednak potwierdzone. W przeciwieństwie do innych funkcjonariuszy Auschwitz, takich jak Rudolf Höss czy Józef Mengele, Palitzsch nigdy nie stanął przed sądem. Brak jego nazwiska w powojennych procesach sprawia, że jego los pozostaje tajemnicą. Czy Gerhard Palitzsch faktycznie zginął na froncie wschodnim, jak twierdziły oficjalne raporty, czy też udało mu się uniknąć kary i wieść życie w ukryciu? Tego prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy. Historia Palitzscha przypomina nam jednak o chaosie ostatnich lat II wojny światowej, który pozwolił wielu zbrodniarzom uniknąć odpowiedzialności.
Postać Gerharda Palitzscha pozostaje symbolem bezwzględności i okrucieństwa systemu nazistowskiego. Jego historia jest przestrogą, że w imię ideologii ludzie są zdolni do najgorszych czynów. Dziś, gdy odwiedzamy Auschwitz, pamiętamy przede wszystkim o ofiarach. Ale ważne jest także, by znać nazwiska katów, by zrozumieć mechanizmy, które doprowadziły do Holokaustu. Gerhard Palitzsch był jedną z wielu twarzy nazistowskiego aparatu zagłady. Historia jego życia to mroczna karta, która nigdy nie powinna być zapomniana. Jeśli zainteresowała Was ta opowieść, pamiętajcie o subskrypcji i zostawieniu komentarza. Dziękujemy, że byliście z nami, by poznać tę trudną, ale ważną historię.